Elo Jacobikstemu.
Pamiętasz, jak wczoraj okradliśmy bank na Podlasiu?
Pamiętam, jak to by było wczoraj. Bo to było wczoraj. A. To teraz musimy wyprać te pieniądze, pracując w pizzerii. Ale ja nie chcę pracować w uczciwej pracy. Musisz pracować, bo baba ze skarbówki się przyczepi i cię zgłosi. No w sumie jest ruda, to się zgadza. Idziemy. Ty, Jacobikstemu auto mi zajumali. Dobra, to ja zabiorę auto sąsiadowi, bo jest głupi. Zamykam dom, bo mi ukradną mój dorobek życia, czyli 3 złote. Jestem menażerem tych debili. Debilu, z bycia menażerem się nic nie zarabia. Całe życie w błędzie.
No to co, pieniądze wyprane, stara jędza ze skarbówki mnie nie zgłosi na prokuraturę, papa.